Znajdujemy się dzisiaj na torze kartingowym w Koszalinie, gdzie przeprowadziliśmy ostateczne testy nowej opony Type S dwa. Wybraliśmy ten tor specjalnie, ponieważ zawsze na tego typu obiektach są problemy z chłodzeniem opon i często dochodzi do przegrzania i przedwczesnego uszkodzenia opony. Dzięki zastosowaniu nowej technologii produkcji udało się w niej znacząco poprawić wytrzymałość i jednocześnie zachować dotychczasową wysoką przyczepność przez cały okres jej użytkowania.
Miałem dzisiaj przyjemność tutaj na torze w Motopark Koszalin przetestować nowy produkt firmy Extreme Performance. Była to mianowicie nowa opona Extreme Type S dwa. Do testów użyliśmy mojego auta. Jest to B M W E trzydzieści z silnikiem L S X, który posiada siedem przecinek cztery litra pojemności oraz pięćset dziewięćdziesiąt wolnossących koni i około siedemset niutonometrów. W nowej oponie najbardziej podoba mi się to, że utrzymuje ona swoją wytrzymałość oraz przyczepność na każdym okrążeniu jej użytkowania, czyli od samego początku do samego końca utrzymuje te same właściwości. Dodatkowo porównując ją z innymi konkurencyjnymi oponami, odpowiada mi jej charakterystyka. Jest ona bardzo przewidywalna i łatwa w prowadzeniu na torze, nawet w takim nerwowym aucie jak moje.